Kiedy kobieta cię straszy, jak do tego podejść, jak to zrozumieć, w jaki sposób, także wyciągnij z tego też wnioski. Przypominam, do dzisiaj do północy system drania dwa zero. Co zrobić, żeby kobieta z tobą latała siedemdziesiąt pięć procent taniej. Osobiście uważam, jeden z najmocniejszych materiałów, jakie nagrałem, także polecam. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Wejdź sobie w tego linka. Pod spodem też tam wrzucę odnośnik. Korzystaj, świetna wiedza. Do dzisiaj do północy też na moje dwudniowe grube szkolenie z uwodzenia w dzień. Możesz się pięćdziesiąt procent taniej zapisać. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie pięćdziesiąt. Na takim szkoleniu nauczę Cię podrywu, tego jak zapoznawać kobiety, rozwijać z nimi relacje. Polecam, bo cała ta wiedza działa w bardzo silny sposób i jak się przełamiesz co do kobiet, efekty będą spore. Słuchajcie, co do tytułu live'a. Bardzo często kobiety was zastraszają, tak? Pamiętacie tą historię, jak gość dzwonił na live i opowiadał: Krzysiek, mam dość tej swojej kobiety, bo ona mnie cały czas straszy, pisze, że ją brzuch boli, że zawału dostanie i że ma jakieś problemy ze zdrowiem. Chłop bierze samolot, przyjeżdża do Polski, zostawia pracę dobrze płatną w Anglii, a ona mu mówi, że nic jej nie jest. No to są po prostu tego typu kobiece zagrywki. Albo ci pisze, że przez ciebie, bo do niej wcześniej nie napisałeś, ona ma doła i się źle czuje. Jak kobieta w taki sposób cię traktuje, jak kobieta zachowuje się w taki sposób, to oczywiście nic dobrego z tego nie będzie. Bardzo często te wszystkie kobiety dysfunkcyjne yy, tak naprawdę mają takie podejście. Czy się dzieje krzywda? No nie bardzo. Niektóre kobiety wręcz, kiedy są zadowolone z relacji, piszą tego ty- typu es em esy. Nawet się do mnie nie przytuliłeś, tak mnie źle potraktowałeś. Ale czy byłeś zły? Nie byłeś. Kochałeś się z nią, żartowałeś. Yy, ona tak naprawdę, kobieta, można powiedzieć, że stosuje tego typu technikę na to, żeby tych słabych facetów zmanipulować, żeby się nimi pocieszyć, żeby zdobyć ich atencję, uwagę. I bardzo często jest to związane z niską samooceną. Może sam byłeś świadkiem tego typu sytuacji, chciałeś odejść od kobiety bardzo toksycznej, ona ci robiła jazdy psychiczne, że, że ma doła, że, że albo cię straszyła, że sobie krzywdę zrobi. Są takie przypadki. No wiecie, ja wszystko rozumiem, ale to jest naprawdę gruba przesada. Yy, kobiety Przestrzegają żadnych zasad tutaj i no, przykład nawet kumpel kiedyś miał taką sytuację, rozstawał się z dziewczyną, a ona go tam straszyła, że będzie do niego kolegów dzwonić i, i znajomych do, do pracy zadzwoni, żeby go zwolnili, <laughs> rozumiesz? Takie teksty. No słuchaj, no powinna przyjąć do wiadomości, że ktoś z nią nie chce być, a takie szantaże, zastraszanie nigdy do niczego dobrego to nie prowadzi. Jeśli z taką kobietą zaczynasz się spotykać, gdzie jesteś z nią ze strachu przed rozstaniem, no to powiem szczerze, będzie tylko gorzej, bo taka narcyzka czy psychopatka, jak ona widzi, że ty się boisz, no to ona będzie cisła po prostu w tą stronę jeszcze bardziej, żebyś się załamał, żebyś się podłamał, żebyś ją przepraszał i, i tak to wygląda, nie? Czasami jestem wręcz zaskoczony, jakie historie słyszę na konsultacjach. Wygarnąłem jej, że mnie nie kocha, że pisze z innymi, że już nawet seksu nie uprawiamy. Pisał jeden z moich kursantów, a ona mnie w twarz uderzyła i, i mi powiedziała, że nie będzie się dawała tak traktować. Uderzony facet w twarz, spokorniał. Znowu yy, wywołał się w niej yy, syndrom sztokholmski. Przepraszam, wywołał się w tym facecie syndrom sztokholmski, no i zaczął po prostu być z nią nie dlatego, że faktycznie jest zakochany, tylko właśnie z tego, z powodu tego bólu, który ona próbuje wywołać. Także wszelkie kobiety, które mają po dwadzieścia parę lat, są młode, sprawne, ci piszą, jakby miały siedemdziesiąt lat i by się sypały. Boli mnie głowa, brzuch mnie dzisiaj boli. Wiesz co, uważam, że można dużo fajniejsze dziewczyny poznać, z którymi pogadasz, pożartujesz, pośmieje, pośmiejesz się i będziesz miał naprawdę wenę do rozwoju interakcji. Jak kobieta cię tak traktuje, tak do ciebie mówi, nic dobrego dla ciebie nie wyniknie z tej sytuacji, także weź sobie to pod uwagę. Naprawdę ogromna czerwona flaga, jak trafiasz na taką marudę. I na przykład pojawiają się tego typu sytuacje, nie pisałeś do mnie ostatnio, wiesz jak mnie serce bolało, to przez ciebie. Oczywiście jeden dobry chłopak się na to złapie, sobie myśli, no nie, no nie mogę tak tej dziewczyny mm, traktować, muszę z nią być z litości. I kiedyś miałem taki przypadek, gdzie laska ewidentnie gościa robiła w chuja, yy, ale on nie potrafił od niej odejść, bo za każdym razem mu takie jazdy robiła, że ona sobie coś zrobi, jak od niej odejdzie. No i ten chłop był na tyle wrażliwy, empatyczny, że nie potrafił jej powiedzieć nie. Po, po kilku konsultacjach ze mną rozstał się z nią, dziewczyna do dzisiaj żyje. Oczywiście sprawę zgłosił do jej rodziców, zadzwonił, powiedział, żeby mieć czyste konto, że ona go straszy takimi tekstami. Się okazało, że ona sobie nic nie miała zamiaru zrobić, tylko po prostu grała na jego emocjach. Także kobiety, szczególnie te toksyczne, potrafią tak zagrać na twoich emocjach, że będziesz miał dość i czasami, no niestety, ofiarami tych sytuacji są dzieci małe.
Ja nieraz na konsultacjach słyszę, to są naprawdę, słuchajcie, dramaty, tak? Jak laska w trakcie kłótni dzieckiem manipuluje, żeby na ojca wpłynęło i, i potem to się kończy oczywiście też tym, że dziecko ma problemy w relacjach i, i w życiu, bo ta pewność siebie jest naprawdę na niskim poziomie. Wyciągnijcie sobie z tego wnioski. Słuchajcie, nie będę się tu wymądrzał, że ja wszystko wiem najlepiej, ale skoro ja prowadzę taki kanał od iluś lat i widzę te wszystkie zależności w związkach, no to coś tam na ten temat wiem, dlatego jak chcesz, to sobie wyciągaj z tego wnioski, a jak nie, to rób co chcesz, tylko potem się nie dziw, że co druga kobieta cię traktuje źle. Łapeczkę do góry zostaw, jak się zgadzasz. Natomiast tak jak mówiłem, do dzisiaj do północy kurs System Drania dwa zero. Co zrobić, żeby kobieta z tobą latała w cenie dużo niższej. Polecam, bo aż siedemdziesiąt pięć procent taniej. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Polecam, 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 bo ten materiał zmieni totalnie twoje podejście do kobiet i nauczysz się, jak z nimi flirtować, jak je uwodzić. Też do dzisiaj na moje dwudniowe grupowe szkolenie z uwodzenia w dzień. Można się zapisać pięćdziesiąt procent taniej, też Ci polecam. Świetna wiedza. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie pięćdziesiąt. Zapisz się na taki kurs, przyjedź, naucz się podrywu, relacji, uwodzenia, a zobaczysz efekty, a zobaczysz właściwe też tutaj, e, rezultaty. Więc jak najbardziej strach, niepewność to, to złe emocje. Natomiast jeśli kobieta cię typowo szantażuje takimi emocjami, steruje tobą, mm, wiesz co, to, to nie jest dobra sytuacja dla ciebie, to nie jest dla ciebie korzystna, e, sytuacja. Weź to pod uwagę i, e, nie powinieneś sobie pozwalać na, mm, tego typu sytuacje. Nie powinieneś na tego typu sytuacje sobie pozwalać, bo właśnie wtedy jesteś w toksycznym związku, jak cały czas czujesz się zastraszany. Albo jak ci kobieta powie, ty mnie nie kochasz, jak bez ciebie to, to, to ja będę, to ja nie będę chciała jeść i, i, i będziesz miał mnie na sumieniu. No to już jest naprawdę chora jazda, nie? Ja wszystko rozumiem, że y, możecie się pokłócić, rozstać, ale jak kobieta nie jest wystarczająco dojrzała emocjonalnie i stosuje takie ohydne praktyki, z daleka, z daleka, panowie. Jakie się jeszcze sytuacje zdarzają? No zdarzają się takie sytuacje, gdzie oczywiście kobieta mówi, jak mnie zostawisz, to swojego dziecka nie zobaczysz, manipuluje facetem. Jak tylko zobaczę es em esy od jakiejś innej kobiety, wyprowadzam się do mamy i zobaczysz, nie będę już chciała z tobą być. To jest wszystko zastraszanie. I oczywiście tutaj jakaś młoda dziewczyna, Sandra, weszła i, i się śmieje z tego. Natomiast ja podejrzewam, że jak ktoś przeżył tego typu historię, to już się z tego Tak nie śmieję, bo tego typu ohydne praktyki ze strony partnera prowadzą do tego, że no po prostu ktoś wpada w nerwicę, w depresję, bo wiesz, przecież można się rozstać, dogadać yy, i, i trzeba też zaakceptować uczucia drugiej strony. Jeśli kobieta nie potrafi tego zaakceptować, tylko tak jak mówię, są przypadki, gdzie tam robi facetowi pod górę, no przeróżne są sytuacje, gdzieś tam go zgłasza, nasyła na niego braci swoich, żeby dostał w pieprz, nie? Bo i takie historie się zdarzają, to po prostu jest to niestabilna emocjonalnie wariatka z daleka. Panowie, z daleka, bo naprawdę będziecie mieli tutaj przeogromne problemy i wasze relacje mogą się w tym momencie bardzo źle skończyć. Wyciągnij z tego wnioski, przemyśl to, o czym mówię. Oczywiście, jak masz tego typu problem w związku, w relacji, nie rozumiesz swojej kobiety, napisz do mnie, podeślij mi swój numer telefonu, pogadamy na ten temat. Yy, pomogę Ci krok po kroku też, jak wyprostować całą relację, całą sytuację. Yy, prowadzę tego typu konsultacje, więc yy, w tym się też specjalizuję. Podryw na ulicy, odzyskiwanie kobiet. Pisz do mnie na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Narcyzki tak robią, tak. I, i pewnie się zastanawiasz, no skąd się biorą takie zachowania kobiet? No wiesz, jak ona w domu tak miała, że matka za karę ją zamykała w pokoju, stresowała tą dziewczynę, przemoc psychiczną na niej stosowała, yy, wiesz, no to, to, to co ty się dziwisz, że potem ta dziewczyna takie jazdy tobie robi? Ona dokładnie tą samą przemoc psychiczną stosuje na tobie. Jaki z tego wniosek? Jeśli twoja kobieta miała trudne dzieciństwo i matka stosowała na niej przemoc psychiczną, ryzyko tego typu sytuacji jest dużo większe i niestety, pomimo tego, że kobieta jest piękna, super atrakcyjna, no chyba bym się nie odważył być z taką kobietą na dłużej. Gwarantowane problemy z psychiką, niestabilność emocjonalna, tak to po prostu może e, potem wyglądać. I, i słuchajcie, wiecie, wiecie jak to jest. Jest takie powiedzenie, z rodziną najlepiej się na zdjęciu wychodzi. I tak nieraz jest na Facebooku. Kobieta wrzuca zdjęcie ze swoim facetem, cudownie, pięknie, zadowolona, stoi koło niego, a w domu jest ogień, w domu go wyzywa, w domu go poniża, yy, wystraszy, tak? I, I dlaczego ten mężczyzna z nią jest? Dlatego, że ją kocha? Nie, no często to w tego typu trudnych, toksycznych relacjach tam jest właśnie to napięcie, tam jest ta toksyczność, która jest widoczna. Warto wyciągnąć z tego wnioski. Przemyśl sobie to. Czy ty nie byłeś w tego typu sytuacji? Czy ty też yy, nie doświadczyłeś tego typu sytuacji? Bo mogło się właśnie okazać, że tak było i, i dlatego też nie byłeś szczęśliwy, a teraz masz już takie upośledzone, upośledzone podejście do kobiet. Nie ufasz kobietom, nie wierzysz. Trafiłeś na narcystkę, która, przez którą jesteś nieufny w stosunku do kolejnych dziewczyn. Oczywiście, niektóre kobiety straszą, jak, jak nie będziesz mi odpisywał codziennie, to i ja, ja nie czuję, że ty mnie kochasz i, i zaraz ona ci robi to samo, na złość ci przestaje odpisywać. No to jest tak naprawdę manipulacja i szczerość, szacunek, zaufanie. Jak nie ma tych trzech fundamentów w relacji, co my tu będziemy mówić o dłuższej relacji, o dłuższym związku, o tym, co się wydarzy. Panowie, trzeba się szanować. A jak wiesz, ona ci coś po złości robi i też wyczuwasz taką złośliwość u kobiety. Nie odpisałeś jej, bo byłeś w pracy, ona ci potem celowo nie odpisuje. Nie pchaj się w to dalej, bo, bo tak jak mówię, problemy psychiczne gwarantowane i niestety nic dobrego z tego nie wyniknie. Lepiej wybrać inną strategię. Przestrzegaj kobietę przed sobą z uśmiechem. Mówi, nie powinnaś się ze mną spotykać, ty nie powinnaś ze mną rozmawiać, bo jestem facet naprawdę zbyt trudny. Ty lepiej, lepiej nie powinnaś do mnie mówić, bo jestem facet zbyt z trudnym charakterem. Ja miałem kobietę, która była wykorzystywana seksualnie i po rozstaniu potrafiła mnie oskarżyć. No Łukasz, słuchaj, ja wiem, do czego są zdolne kobiety, no ale żeby o gwałt faceta oskarżać, to, to już naprawdę, wiesz, bezpodstawnie to już naprawdę tam spore problemy z głową. No ale przecież to były takie sytuacje, gdzieś czytałem w Wielkiej Brytanii, kobieta sobie wymyśliła taką historyjkę, potem przed sądem facet udowodnił już swoją niewinność i, i ona tam za to miała jakiś wyrok dostać, nie wiem jak to się skończyło. No wiecie, to powinno być traktowane na równi z tym przepisem o gwałt. Jeśli kobieta kłamie w takiej sprawie, no to powinna tą karę solidarnie, co kodeks karny przewiduje, też ponieść, no bo komuś umyślnie chce zniszczyć życie. Tak to powinno działać. Więc wiecie, te, te problemy psychiczne narcyzek to jest naprawdę, kto tego doświadczył, ten już po prostu jest cięty na to. A niektórzy mnie pytają, jak sobie z tym poradzić. Słuchaj, jak cię tam nie chcą, to tam nie wchodź. No. Jak ty widzisz, że przy niej się czujesz nerwowy, to ją zostaw. To jest najprostsza rada, jaką ci mogę dać. Oczywiście niektóre tego typu kobiety narcystyczne można przepracować, można wypracować w nich inne podejście, to jest inny temat. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak to działa, napisz do mnie, odezwij się. Możesz też na szkolenie z podrywu, z relacji przyjechać. Pisz na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l i oczywiście do dzisiaj do północy mój kurs System Drania dwa zero. Co zrobić, żeby kobieta z domu latała w cenie O siedemdziesiąt pięć procent niższej, także też polecam. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Świetna wiedza, która daje też niesamowite efekty w relacjach. No więc wiesz, to tak jak Wiktor piszesz, tu się okaże, że ona jakieś nieprawdziwe zeznania na ciebie złoży, tu ci powie, że yy, ty ją biłeś i a nie było takiej sytuacji i wiesz, no już masz lewe papiery, już masz jakieś fałszywe zarzuty. Trzeba uważać na takie wariatki, bo o ile są kobiety, które potrafią się dogadać, nie chcesz ze mną być, to okej, to czasami jak wdepniesz w pułapkę z taką narcystką, to naprawdę to się może źle skończyć, wierzcie mi. Jeden taki przypadek też przerobiłem na konsultacji, więc z daleka od tego typu kobiet. No i teraz Łukasz ci jeszcze robi wszystko pod górę, żeby cię od dziecka odsunąć, a przecież matka powinna chcieć, żeby ojciec wychowywał dziecko, a ona ci po złości krzywdzi i ciebie, i swoje dziecko. To są tego typu kobiety. Dlaczego? Sama była skrzywdzona w dzieciństwie, sama miała problemy yy, z matką i teraz te wszystkie schematy dokładnie przekłada na swoje życie. To jest bardzo ważny temat. Jeśli masz kolegę, który przeżywa tego typu historię, sytuację, pokaż mu to wszystko, o czym ja mówię. Na pewno ci kolega podziękuje, jak zacznie to oglądać, co ja tutaj nagrywam i też wyciągać z tego wnioski. Więc jeśli kobieta metodę szantażu stosuje, zastraszania ciebie, jak mi yy, nie, nie dasz pieniędzy, bo jesteśmy razem w związku, to ja się wyprowadzam. To ty już widzisz po prostu, że ona nie, nie chce rozmawiać. To jest szantaż. To jest zastraszanie ciebie, tak? Zweryfikuj, w jakim jesteś związku i czy na coś takiego kobiecie pozwalasz, bo jeśli tak, to niestety ta relacja, ten związek będzie zmierzał w bardzo złym kierunku i ty nie będziesz w tym szczęśliwy. Nawet jak jej zaczniesz dawać to, co ona chce, zauważysz, że pojawi się więcej problemów, pretensji, zarzutów w stosunku do ciebie. Tak to wygląda, więc to nie jest też odpowiednia droga, bo ktoś może powiedzieć, mam z nią dziecko, to nie będę się z nią kłócił, czy nie będę z nią dyskutował. Niby tak, tylko że to wszystko potem, cały ten związek odbywa się kosztem ciebie. Jak ty nie jesteś szczęśliwy, to wszystko, to twoje dziecko też nie jest szczęśliwe, bo widzisz, że rodzic jest nieszczęśliwy. Wyciągnij sobie z tego wnioski, przemyśl. Tak jak mówię, jeden z najlepszych kursów, jakie nagrałem, System Drania dwa zero. Co zrobić, żeby kobieta z tobą latała? siedemdziesiąt pięć procent taniej do dzisiaj do północy. Korzystaj, świetny materiał. Ja już mówiłem, że tych promocji takich dużych wyprzedaży nie będzie teraz, także jak niedługo te materiały będą droższe po prostu, więc jak chcesz skorzystać, polecam kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Więc nie możesz pozwolić kobiecie nigdy, nigdy, żeby grała na twoich emocjach, żeby celowo cię denerwowała, bo niektóre kobiety też rzeczywiście tak to robią.
Że, że masz się bać, albo miałem taką sytuację na konsultacji, mąż się z żoną pokłócił, pojechała sobie do mamusi i powiedziała, to ja teraz się wyprowadzam, bo ja już nie chcę z tobą być. I gość się złamał psychicznie, zaczął za nią wydzwaniać, jakiś samochód jej tam kupił. W dupie go zaczęła mieć. Jakieś irracjonalne wymagania się pojawiły, że ma jej mieszkanie teraz kupić. Zaczął to wszystko robić, kupił jej mieszkanie, wprowadziła się do mieszkania, kazała sobie płacić jakąś pensję miesięczną i co? I nic. I sobie poszukała kolejnego faceta. To jest życie po prostu, nie? Więc mówię, no, ja nie chcę nikogo straszyć, ale uważam, że to są na tyle ważne tematy, że trzeba o tym mówić, bo kto z was wdepnie w tego typu historię relacji, to będzie potem żałował. I niestety yy, to wszystko możecie doprowadzić do, do ruiny psychicznej, kiedy, kiedy wejdziesz w taką relację nieświadomy, co się właśnie może wydarzyć. Więc panowie, wszystkie samotne matki, kobiety po przejściach, trzeba filtrować ich zachowanie. Jak tego nie robisz, no to potem się spodziewaj tego typu historii. Wyciągnij z tego wnioski. Słyszymy się pewnie potem. System Drania dwa zero dużo taniej do dzisiaj do północy. Pod spodem wam linka wrzucę. Do zobaczenia.